Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Olaf Lubaszenko pociesza córkę. Nie tak miało być. szóstego grudnia Olaf Lubaszenko kończy okrągłe pięćdziesiąt lat. Córka chciała to uczcić wyjątkowo. Nie udało się. Tak mocno kciuków dawno już kreska nie trzyma. Gdy do telewizyjnego studia wchodzi ba jego córka, Marianna Linde, dwadzieścia pięć lat. Był stremowany jak nigdy. Studentka ostatniego roku Krakowskiej Akademii Sztuk Teatralnych, piękna i zdolna córka aktora z jego związku z Katarzyn Groniec, czterdzieści dziewięć lat. Kończy wydział aktorski. Ale marzy te kreska o karierze gwiazdy muzyki, tworzy J, pisze S Bowa. W internecie S nagrania pokazujące jej wokalny talent. Kiedy w programie T V P The Voice of Poland na etapie Przez buchat w ciemno zapiewa ba krakowski spleen grupy Maanam publiczność gotowa ba jej owacji na stojco. Olaf Lubaszenko, czterdzieści dziewięć, prawie wicebiegł do domu z planu nowego filmu, aby to zobaczy. Córka chce i swój drog, startowa na własny rachunek komentowa dumny po wyspie. Widzowie byli wice w szoku, gdy decyzji jurorów The Voice of Poland nie zakwalifikowa Basi do finałowej szesnastki. A występ na kreska Iwo w wielkim finale pierwszego grudnia by jej marzeniem. Chciała tym sprawi niespodzianki zadedykowa finałowy utwór tacie, który szóstego grudnia, wituje pięćdziesiąt urodziny. Niestety, nie udało się ampersand. Bardzo przekreska Y ba odejdzie z programu.
W banie z W Z G L Duna Tat, którego chciała zaprosi do studia i mu zapiewa, mówi osoba z show T V P. Marianna jest ambitna i wie, czego chce. Ojciec Olafa i dziadek Marianny, Edward Linde Lubaszenko, siedemdziesiąt dziewięć lat. Uwa kreska A, kreska E wnuczka poka kreska E jeszcze, co potrafi. Jest ambitna, wie, co chce robi w kreska życiu. Z dumą oglądałem jej występy w tym programie. Muzyka i aktorstwo to nie jedyne jej talenty, pisze wiersze, ma zdolności plastyczne, mówi tygodnikowi Świat i Ludzie Edward. Olaf rozstał się z mam Marianny dwa lata po narodzinach córki. Dziewczynka została z mam, ale ojciec nie zniknął bez jej kreska życia. Wci utrzymuj bliski silny wizet. Jest dumny, kreska e córka chce osiągnąć wszystko sama, nie podpiera się nazwiskiem rodziców. Kibicuj wszystkim wyborom Marianny. Cieszy się aktor.